Karabast.
Odbieram wezwania o pomoc. Zbyt dużo, by zliczyć.
Del, Corvus jest twój. Zajmij się górą. Pomożemy ze Shriwem na dole.
Zaczekaj chwilę. Aiden, postaraj się wrócić.
Postaraj się, żebym miała dokąd.
Hej, Shriv, mam nadzieję, że przetrwasz tę potwornie niebezpieczną misję. Dzięki, Del, twoja przyjaźń wiele dla mnie znaczy.
Huh.
Niezbyt udany początek.
Hej! Nadal żyjemy. Del, gdzie możemy się przydać?
W pobliżu masz dwa sygnalizatory alarmowe.
Sprawdzimy je. Bombowce.
No to jazda!
Cel wyeliminowany.
Świetnie.
I po sprawie.
Dobra, to tyle.
Pani komandor, ten zestrzelony niszczyciel wysyła wsparcie bombowców do imperialnej placówki badawczej na Węglowym Grzbiecie.
Ten obiekt to kluczowy cel dla Republiki. Aiden, moglibyśmy unieszkodliwić te bombowce z wnętrza hangaru.
Świetny pomysł. Znajdź miejsce do lądowania.
Wiem, że to był mój pomysł, ale jak unieszkodliwimy ten hangar?
Wchodzimy do środka i szukamy zdalnych detonatorów we wrakach. Zhakuj to, proszę.
Skan. Proszę.
Nie wiedzą o nas.
Dobrze. Trzymaj się blisko i czekaj na mój ogień.
Uwaga na pociski rakietowe!
To już wszyscy. Mamy zapewnioną drogę do hangaru. Potrzebujemy tylko detonatorów. Mam detonatory.
O, trochę za mało.
Mhm, wypatruj kolejnych. Więcej detonatorów.
Więcej eksplozji!
Czas unieszkodliwić ten hangar na dobre.
Nie! Myśliwiec staj u góry!
Znajdź jakąś ciężką broń!
Aiden, nie! Nie! Myśliwiec staj u góry!
Znajdź jakąś ciężką broń!
Aiden, nie umieraj mi tu! Nie! Myśliwiec staj u góry!
Znajdź jakąś ciężką broń!
Pani komandor! Nie! Myśliwiec staj u góry!
Znajdź jakąś ciężką broń!
Tego się na pewno nie spodziewali.
To gdzie podkładamy ładunek?
Prosto w taj. Eksplozja tej wielkości spowoduje kolejne, które dotrą aż do układów silników jonowych.
I rozwalą ten statek od środka.
Zgadza się. Detonator gotowy. Detonatory uzbrojone.
No dobra, wynośmy się stąd i to szybko. Mają ciężką broń! To chyba ich grupa ratunkowa. Bez przerwy przylatują nowi.
To strzelaj bez przerwy!
Ciężki strzelec!
Do statku!
Prowadź! Uwaga, ciężki strzelec! Zbliżają się!
Oczyścić drogę! Tak trzymaj, już prawie!
Dobra!
To już wszyscy.
Lepiej wróćmy do statku.
Uruchom skanowanie.
Musimy ruszać, pani komando. Mam nadzieję, że wystarczy tych detonatorów.
Myślę, że tak.
Tu Starhawk Jedność. Nie możemy znaleźć luki w formacji Imperium. Na razie nie przedrzemy się przez ich flotę. Potrzebujemy dodatkowego wsparcia. Czy ktoś mnie słyszy? Tu Starhawk Jedność.
Dużo się tam chyba dzieje.
W takim starciu każdy musi dbać o siebie. Najlepsze, co możemy zrobić, to skupić się na tym, co mamy tutaj.
Co się stanie, jeśli trafimy na twojego ojca?
Spędziliśmy tyle czasu na jego tropieniu, że sam już nie wiem, co będzie, gdy go znajdziemy. Musimy się skupić. On nie jest naszym celem.
Eskadra upiorów rusza do ataku na umocnienia Imperium. Wedge, Snap, zniszczcie te działa i zapewnijcie nam wolną drogę. Pracujemy nad wyrwaniem grabieżcy z tej walki.
Już po nim!
Robert, Del, zbliżamy się do sygnalizatora. Połącz mnie.
Tak jest.
Tu kapitan Lindsay! Nasz statek się rozbił, a imperialne maszyny kroczące mordują ocalałych! Potrzebna ewakuacja! Uwaga! Zbliżają się statki wroga!
Nadlatują myśliwce T I. Rozwalmy je. Tu komandor Iden Versio. Oddział Inferno. Pomoc jest w drodze, kapitanie.
Inferno! A T A T zbliżają się do miejsca, w którym jest wrak!
Osłaniajcie nas, kapitanie. Lądujemy w pobliżu.
Dziękuję, pani komandor. Zostaliśmy zestrzeleni w drodze na węglowy grzbiet.
Dostarczymy was.
Nie możemy się ewakuować, póki grożą nam te maszyny kroczące.
Więc potrzebny jest atak orbitalny. Gdzie masz makrolornetkę?
Zostawiliśmy lornetkę, wycofując się na tę pozycję.
Zajmiemy się tym. Zostań tu i nas osłaniaj. Tu oddział Inferno. Wzywam dowództwo Starhawka. Potrzebny atak orbitalny. Ostrzał orbitalny, tutaj!
Tu dowództwo Starhawka, Inferno, atak orbitalny. Oznaczcie cel, my ześlemy deszcz ognia.
Strzelać tam! Jeszcze raz i będzie po maszynie.
Kolejni imperialni!
Potwierdzam. A T A T zniszczony. Ostrzał z orbity celny.
Maszyny kroczące są za blisko!
Jeszcze raz i będzie po maszynie.
Drugi A T A T leży. Przykro mi, pani komandor, ale nic więcej nie zdziałamy. Starhawk Jedność rusza dalej.
Więcej nie trzeba, Starhawk. Dzięki. Uratowaliście wiele istnień.
Inferno, odwrót do strefy ewakuacji! Tędy!
Del, wydostańmy stąd kapitana.
Lecę na miejsce odbioru, pani komandor.
Skanuj przedpole.
Imperialne posiłki!
Żyje pani, pani komandor?
Pokaż mi skan.
Kapitanie Lindsay, witamy na Corvusie.
Shriv, pomóż kolegom dostać się na Corvusa.
Ja! Ruchy, ludzie!
Skanuj. Wszyscy na pokład!
Dalej! Jazda stąd! Del nie może wystartować, kiedy tu stoisz.
Dziękuję, pani komandor.
Polecamy się, kapitanie.
Powodzenia.
Shriv, wracamy na statki.
Możemy chwilę pogadać o tym całym ataku orbitalnym.
Jasne, o co chodzi?
Że to chyba najlepsza rzecz, jaką w życiu widziałem.
<laughs> Zabrzmiało zupełnie, jakbyś się dobrze bawił.
Żyć.